Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Kwietniowa Babeczka i dzisiaj chciałabym Wam pokazać mój nowy haft diamentowy kupiony w Empiku. Obrazek prezentuje się tak. Tu, jak możecie zauważyć, zaczęłam już robić. Byłam w Polsce i moi siostrzeńcy bardzo się zainteresowali tym obrazkiem i pokazywałam im, jak wykonywać haft diamentowy, ale oczywiście po jakichś dziesięciu minutach byli już tym znudzeni. Co ciekawe, zawsze z zestaw z AliExpress um, był na po prostu takiej kanwie i w ruloniku, a tu mamy zestaw na płótnie, takim dosyć grubym, więc to jest taka odmiana dla mnie. Oprócz obrazka mamy oczywiście instrukcję obsługi oraz diamenciki i przyrządy, które nam będą potrzebne do wykonywania tego e, obrazka. Będzie to dwadzieścia siedem kolorów i są to okrągłe diamenciki. Fajne, żywe kolory. Więc zanim zacznę w ogóle wyklejać obrazek dalej, chciałabym sobie przesypać wszystkie diamenciki z tych um, woreczków, które nie są strunowymi, do pojemniczków. Pierwszy raz będę używać pojemniczków. Um, wcześniej używałam właśnie woreczków strunowych albo po prostu tak jak tutaj zaklejałam taśmą te woreczki z powrotem. W opakowaniu było jakieś pięć woreczków takiej wielkości, ale mm, stwierdziłam, że spróbuję z pojemniczkami, skoro już je kupiłam. Ja używam taśmy malarskiej dzisiaj. Zamówiłam sobie już naklejki do właśnie takich pojemniczków, ale jeszcze mi nie przyszły, więc po prostu będę sobie używać. Stwierdziłam, że spróbuję z taśmą malarską. To jest numerek czternaście w moim zestawie, a tak naprawdę to jest D M C siedem dziewięć dziewięć.
Okej. I w filmiku o organizacji diamentów pokazałam, jak organizuję właśnie te diamenciki do tego obrazka, więc są już one gotowe. Będę, będę mogła zacząć wyklejać obrazek. Hej, tak się prezentuje obrazek po tygodniu pracy nad nim. Tak właściwie to dwa tygodnie, ale przez ostatni tydzień nic nie zrobiłam, więc to był tylko ten pierwszy tydzień, w którym pracowałam nad, nad tym obrazkiem. Chciałam nagrać od razu filmik, ale niestety okoliczności i warunki nie sprzyjały, więc dopiero nagrywam go właśnie po dwóch tygodniach, odkąd go zaczęłam. Jak na razie właśnie tylko tą górę zrobiłam oraz tutaj kawałek chyba słoneczka, <laughs> nie jestem pewna. Um, powiem szczerze, że bałam się trochę okrągłych diamencików. Nie widziałam, jaki zestaw biorę z Empika. Znaczy, nie było na opakowaniu napisane, czy to będą kwadratowe, czy okrągłe diamenty. I po moim pierwszym starciu z okrągłymi diamentami nie polubiłam ich. Ale powiem wam teraz, że jak widzę, jak one się świecą mi i mienią, to jestem zakochana. I teraz nie wiem, czy wolę kwadraty, czy okrągłe diamenciki. Bardzo szybko się robi ten obrazek, przez to, że kolory są e, razem. Nie ma tutaj e, tej szachownicy nawet, ani nic takiego, raczej tylko kolory są w jednych miejscach. Ewentualnie gdzieś później, ale też to jest ileś diamencików naraz, a nie po jednym.
Więc bardzo szybko się go robi. Na razie nie pracuję nad tym e, haftem diamentowym, ponieważ skupiłam się trochę na hafcie krzyżykowym, bo chciałabym go skończyć do końca marca i zaczęłam się przejmować, że może nie skończę, jak się skupię na innych rzeczach, więc w tym tygodniu haftowałam. No i zobaczymy, jak dalej będzie mi szło, gdy wrócę do tego haftu. Jeszcze chciałabym Wam wspomnieć o folii, która jest na wierzchu. Wcześniej, gdy zamawiałam hafty z AliExpress, to miałam zazwyczaj tą ym, taką białą folię na wierzchu, ona była sztywniejsza. No i oczywiście nie widziałam przez nią aż tak dokładnie, co jest pod spodem, chyba że robiłam ym, diamenty na moim ym, ekranie z podświetleniem, wtedy trochę widać, co jest pod spodem. A tutaj mam taką przezroczystą folię, ona jest cieniutka, bardzo łatwo ją rozerwać i muszę być delikatna, żeby ona mi się nie zniszczyła, żebym miała tą, tą ochronę przed jakimiś zabrudzeniami. No więc myślałam, że właśnie będę wolała taką folię, bo przez nią widzę, co jest pod spodem, a jednak chyba już się przyzwyczaiłam do tej białej i jest mi z nią lepiej. A kolejną sprawą, którą jeszcze chciałam wspomnieć, to jest organizacja diamencików w, w tym pudełku i mniejszych pudełeczkach. Jest to super rozwiązanie i na pewno będę korzystać z niego przy innych też haftach, bo jest mi o niebo lepiej niż korzystać z tych jednorazowych woreczków albo nawet woreczków strunowych. I wygląda te, też to jakoś tak bardziej efektownie, gdy mam tako, tak zorganizowane te diamenciki.
Na koniec chciałabym Wam podziękować za obejrzenie mojego kolejnego filmiku. No i mam nadzieję, że Wam się spodobał. I zapraszam Was wkrótce na kolejne filmiki. Do zobaczenia, pa!